Cześć wszystkim. Słuchajcie, jesteśmy na 3 tygodnie już równo po Fame MMA 9. Jak wiemy, było to fantastyczne wydarzenie. Aczkolwiek, jak wiemy, pojawiły się pewne problemy z transmisją i razem ze mną jest Krzysztof Rozpara i członek Rady Nadzorczej HAWE Mateusz Jakubowski.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam.
I właśnie jesteśmy tutaj w trójkę, aby wszystkich uspokoić i odnieść się do tej sprawy. Krzysztofie, oddaję głos.
No właśnie, w związku z tym, co wydarzyło się w czasie gali Fame MMA 9, czujemy się w obowiązku wyjaśnić naszym widzom pewne kwestie, pewne wątpliwości, a przede wszystkim opowiedzieć o tym krótko, co robimy, żeby zapewnić, żeby takie wydarzenie nigdy się nie powtórzyły, żeby nasi widzowie mogli się cieszyć niezakłóconą, nieprzerwaną transmisją, żeby po prostu taka sytuacja nigdy więcej nie wystąpiła. Wiemy, że nasi widzowie, szczególnie młodsza grupa, świetnie orientuje się w tym, jak funkcjonuje internet, jak funkcjonuje streaming wideo. Wielu z naszych widzów samych prowadzi transmisję, chociażby na YouTubie, ale są też pewne wątpliwości, które chciałbym tutaj wyjaśnić i wytłumaczyć, jak różni się nasza transmisja, transmisja pay-per-view Gali Fame MMA, od takich typowych streamingów YouTube'owych. Widzimy teraz diagram, który przedstawiam, taki schemat po prostu, jak my to realizujemy. Oczywiście jest miejsce, w którym odbywa się sama gala, są kamery, jest wóz realizacyjny, gdzie produkowany jest sygnał audio-wideo. I ten sygnał wysyłany jest na naszą platformę, na której jest kodowany, zabezpieczany i przy pomocy czegoś, co nazywa się CDN, czyli Content Distribution Network, rozsyłany do naszych widzów. No niestety wiemy, że zdarzają się przypadki, że widzowie nam zgłaszają reklamacje albo piszą, że się cięło, albo że były lagi i pojawiają się komentarze, naprawcie sobie serwery albo kupcie sobie lepsze serwery. Zapewniam was, że nie tutaj jest problem. Nigdy do tej pory nie mieliśmy problemów z naszą platformą, nie mieliśmy problemów z serwerami. Korzystamy z wysoce skalowalnej platformy, jaką jest Microsoft Azure. Jesteśmy przygotowani na znacząco większą liczbę widzów, niż udawało nam się to do tej pory osiągnąć, a już były to całkiem fajne liczby, ale jesteśmy gotowi na znacznie, znacznie więcej. Problemem jest sieć internet w Polsce, która ma ograniczoną przepustowość, która w pewnych lokalizacjach, miejscach, miejscowościach po prostu jest już odrobinę przestarzała i nie jest wystarczająco wydolna. Wydarzenie Fame MMA potrafi wygenerować do 3,5 terabita na sekundę przesyłu danych łącznie w całej Polsce. Nikt poza nami do tej pory nie wygenerował nawet w połowie takiego obciążenia internetu. No i w takich sytuacjach może dochodzić do tego, że nie wiem, na jakimś osiedlu, w miejscowości, w tym samym momencie pewna duża liczba widzów ogląda to samo i powoduje to po prostu przytkanie łącz w tym miejscu.
I to się może u widza objawić w postaci właśnie takich lagów. Jest to wina infrastruktury, tak jak mówię, czyli czegoś, na co my jako Fame sami nie mamy wpływu i nic z tym nie poradzimy. Ale udało nam się znaleźć rozwiązanie i stąd tutaj obecność Mateusza.
No właśnie, panie Mateuszu, jako członek Rady Nadzorczej firmy HAWE, chciałbym, żeby pan nam odpowiedział, czy możemy być spokojni o Fame MMA 10.
Dobry wieczór. Fame wszyscy znają, ja może powiem dwa słowa na temat HAWE Telecom. To spółka z grupy HAWE SA. HAWE Telecom zajmuje się dostarczaniem rozwiązań głównie dla operatorów telekomunikacyjnych. Dostarczane one są poprzez własną sieć światłowodową, infrastrukturę szkieletową. To jest ponad 4000 kilometrów światłowodu, to jest największy światłowód w Polsce. Bardzo nowoczesny i przystosowany do przesyłu danych aż do 100 gigabitów na sekundę. Dla Fame przygotujemy rozwiązanie w postaci bezpośredniego łącza. Jest to możliwe, bezpośrednie łącze od klienta do naszej infrastruktury światłowodowej, do naszej magistrali. Jak również wiemy, że Fame zmagał się od początku istnienia z atakami DDoS. Tutaj również HAWE ma swoją autorską platformę, HAWE Anty-DDoS, która ma uchronić przed wszystkimi tego typu atakami. Myślę, że tutaj bardzo pomożemy Fame w tym zakresie również.
Uf, możemy wszyscy odetchnąć z ulgą i być spokojni o galę Fame MMA 10, a teraz zapraszam Was na pierwszą część konferencji przed Fame MMA 10, gdzie poznacie pierwszych uczestników tego wydarzenia.